Jak przestać się martwić i zacząć podejmować właściwe decyzje ze spokojem. Opowiem Ci dzisiaj historię Karoliny, która prowadziła własne przedsiębiorstwo, biuro architektoniczne. Miała córkę, syna i udane małżeństwo, a mimo to nie spała w nocy, brakowało jej energii i nie czuła się szczęśliwa. Po kilku spotkaniach ze mną, ćwiczeniach, dzisiaj, gdy spotkasz Karolinę, zobaczysz kobietę pełną energii, zadowoloną z życia i szczęśliwą, która wie, czego chce i docenia to, co ma. Nazywam się Anna Skoczylas, jestem mentorem biznesu w nurcie psychologii pozytywnej, trenerem mentalnym i praktykiem biznesu. Od 23 lat w branży FMCG zarządzam różnymi firmami i jednocześnie równolegle od 16 lat pracuję jako konsultant i doradca zarządów, prowadzę warsztaty i szkolenia dla zespołów oraz mentoringi dla liderów i pracowników. Przeszkoliłam do tej pory 2000 osób w różnych branżach. Wykładam na SGH zarządzanie projektami na kierunku zarządzanie kapitałem ludzkim oraz Brian Tracy International Masterclass Coach and Mentor. Mark Twain kiedyś powiedział: większość rzeczy, które przeżyłem, nigdy się nie wydarzyło. Zastanawiasz się, jak to możliwe? Otóż nasze myśli powodowane są przez strach i lęk. Ale jak to odróżnić od siebie? Możesz mieć na przykład strach przed lataniem, przed pójściem do dentysty, przed jakimś zwierzęciem, przed wystąpieniem publicznym, przed rozmową o pracę. Ale strach możesz mieć też przed miłymi wydarzeniami. To może być pierwsza randka, pierwsze spotkanie, pierwszy pocałunek albo jakaś fajna podróż, którą sobie długo planowałeś. I strach jest wtedy, kiedy przyczyna Twoich myśli, Twojego odczucia jest czymś namacalnym, czymś, co faktycznie istnieje, tak? To się wydarzy, to ma datę, to ma miejsce, to jest namacalne lub to już się wydarza. I wtedy jest mowa o strachu. Ale gdy wrócimy do Karoliny i jej nieprzespanych nocy, tam chodziło o lęki. A lęki to są takie rzeczy, które są tylko w głowie danej osoby, wymyślone, wyimaginowane, czasem się mówi nieracjonalne, irracjonalne myśli, które nie mają tej faktycznej przyczyny. I tylko ty, czy tylko Karolina wie, co w tej głowie jest. Ale lęk nie ma prawdziwej przyczyny. Jest to wymyślone, a zabiera nam bardzo dużo energii, wpływa niepozytywnie na koncentrację, na zdrowie, na odporność psychiczną i poczucie własnej wartości. Przygotowałam Ci dzisiaj ćwiczenie, które przeprowadzi Cię samodzielnie przez pytania racjonalnego myślenia i pokaże, czy to, o czym myślisz, jest racjonalne czy irracjonalne.
Ja lubię takie powiedzenie, gdy siedzisz w słoiku, to nie widzisz etykiety, więc przez to ćwiczenie jest też dobrze przechodzić z kimś, kto z boku widzi więcej niż ty, kto pomoże ci pytaniami lub w inny sposób spojrzeć na sytuacje i wydarzenia, jakie cię czekają z innej perspektywy, na sytuacje i wydarzenia może, które się wydarzyły lub mają miejsce teraz. Dobra wiadomość jest też taka, że mówiłam Ci o lęku, który jest irracjonalny, mówiłam Ci o strachu, który ma namacalną przyczynę, ale dobra wiadomość jest taka, że również z tym strachem, który jest racjonalny, można pracować w taki sposób, żeby czuć się odważny, pewny siebie, spokojny i przygotował się do tego wydarzenia czy do tej sytuacji lub to, co miało miejsce, żeby nie sprawiało Ci tyle bólu i cierpienia, ale tutaj zapraszam na spotkania indywidualne. A na razie samodzielnie zrób ćwiczenie, które jest poniżej w PDF-ie i jest to 5 pytań racjonalnego myślenia. Zapraszam Cię.